W tym momencie pokażemy techniki, które są zabronione w każdej kategorii zaawansowania. Zaczniemy od kategorii Pro i kolejno przejdziemy do łagodniejszych. Zaczniemy najpierw od tego, że w momencie, gdy będzie niedozwolona technika, czy też niedozwolona czynność przez zawodnika robiona w trakcie walki, sędzia podejmie interwencję, czyli ostrzeże. Załóżmy, przykładem może być ciągnięcie za uszy, czy ciągnięcie za włosy, ciągnięcie za t-shirt, czy rashguard. Sędzia ostrzeże. Jeśli zawodnik nie będzie reagował, nastąpi ostrzeżenie. Pierwsze ostrzeżenie, drugie ostrzeżenie, trzecie ostrzeżenie będzie skutkowało minus punktem. Wszystkie ostrzeżenia, pamiętajmy, że się kumulują, więc jeśli zawodnik będzie miał ostrzeżenie za pasywność, drugie ostrzeżenie załóżmy za ciągnięcie za t-shirt, trzecie ostrzeżenie to będzie włożenie palca w oko, poskutkuje tym, że zawodnik docelowo dostanie minus punkt. Teraz pokażemy kilka przykładów technik, które są zabronione według zasad ADCC. Zaczynając od prostych przykładów, jakie techniki są niedozwolone. Chociażby ciągnięcie za uszy, za włosy, akurat tutaj u Kuby nie mam za co złapać. Ale tak, odpychanie głowy jest tylko dozwolone tu. Nie można łapać za tak zwaną twarzową część głowy. Tak? Wszelkiego rodzaju zatykanie tutaj otworu gębowego i nosa. Odpychanie oczu. I co najważniejsze, według nowych przepisów nie można odpychać łokciem twarzy. Łokciem mogę pracować tylko na szyję, pod brodę. Wszelkiego rodzaju akcje takie, że używam łokcia na przykład tutaj do tego, żeby mógł gnieść głowę, są niedozwolone. Podobnie jest z kolanem. W momencie na przykład przygotowania chociażby mojego ataku nie mogę opierać kolana na jego twarzy. Jeśli się odwróci, mogę oprzeć kolano na jego szyi, tu. Natomiast zabronione jest, jeśli będę kolano, czy chociażby kość piszczelową trzymał na jego twarzy. Wiadomo, że jeśli będzie się to cyklicznie powtarzało przez zawodnika, będzie skutkowało to ostrzeżeniami. Natomiast, jak to powiedział jeden z trenerów, raz przypadkowo można. Aczkolwiek wszystko z umiarem.
Wszelkie uderzenia, wszelkiego rodzaju dźgania są zabronione. Następną rzeczą, która jest zabroniona, jest tak zwany podwójny Nelson, czyli łapanie w ten sposób, czyli wyłączam mu tak jakby w pewnym sensie możliwość klepania. Co prawda może klepać nogami, ale jest to technika zabroniona. Podobną techniką zabronioną jest też krucyfiks. Tu, dlatego że też wyłączam mu klepanie. Według przepisów ADCC jest zabroniona. Natomiast, co jest ważne, dozwoloną techniką jest twister, który był zabroniony, natomiast teraz według nowych przepisów twister jest dozwolony. Teraz pokażemy także technikę, która ze względów bezpieczeństwa jest wyłączona w związku z tym, że stwarza zagrożenie życia. Jest to tak zwana skrętna gilotyna w stójce. Gilotynę mogę ciągnąć, gdy trzymam jego głowę prosto. Czy tu, czy jeśli jest z ręką i go na przykład podnoszę, jest to dla niego jakieś zabezpieczenie zawsze, szczególnie jeśli na przykład ręką powiesi się na mnie, drugą, Kuba, drugą ręką powieś mi się na barku. O, tu, tak? Natomiast jeśli mamy przykład takiej gilotyny i w momencie, gdy ja będę siadał, niestety nie jesteśmy w stanie opanować tego skrętu szyi, może nastąpić tak zwane skręcenie karku, które widzieliśmy na filmach z lat 90. i tego byśmy sobie nie życzyli. Myślę, że Federacja Abu Dhabi Combat Club także. Więc te techniki, proszę pamiętać o tym, że wszelkiego rodzaju skręcanie głowy samej w stójce, tu, tu, to wszystko jest jako technika niedozwolona. Sędzia przerwie tą akcję w trakcie walki. Jeżeli chodzi o obostrzenie dotyczące chwytania dłoni, można łapać tylko i wyłącznie za dłoń 4 palce. Nie mogę łapać za mniej niż 4 palce, tak? Czyli czy tak, czy tak. Muszą być palce złapane w ten sposób. Podobnie sytuacja się ma ze stopą.
Nie mogę złapać stopy za 3 palce i tu ciągnąć. Muszę złapać minimum 4. Czy to przy kluczu, czy przy jakichś innych technikach, muszę panować nad tym, żeby trzymać za 4 palce. Kategoria zaawansowanych rozgrywa się na bardzo podobnych zasadach jak ta kategoria Pro, z tym, że wyłączamy z niej wszystkie techniki skrętowe na kolano związane z niebezpieczeństwem zerwania więzadeł. Zaczniemy od tego, co jest niedozwolone, a przejdziemy do tego, na co zawodnik może sobie pozwolić. Niedozwolonym jest, po pierwsze i najważniejsze, wszelkiego rodzaju wykręcanie pięt. Tak? Niezależnie w jakiej pozycji. Czy będziemy w tej pozycji, czy nawet nie będę miał przełożonej nogi. Już w tej pozycji jest to dla mnie niedozwolone. Czy nawet jak Kuba trzyma tu, załóżmy, gardę, on mi idzie, to jest technika niedozwolona. Wszystkie wykręcanie pięt. Natomiast między innymi to, na co mogę sobie pozwolić w kategorii zaawansowanych, to jest tak zwane przepinanie trójkąta, tak? Hop. Tu jestem. Hop. Jest tu presja na kolano, tak? Ale umawiamy się, że kategoria zaawansowanych to są na tyle doświadczeni zawodnicy, że będą wiedzieli, kiedy poddać walkę, tak? Nie mogę wykręcać pięty, ale mogę robić dźwignię prostą, tak? W zależności, czy to jest na tą stronę, czy to jest na tą stronę. Hop. Czy będę na przykład robił tu dźwignię prostą, tu, tak? Nie mogę zrobić wykręcania pięt. Techniką dozwoloną w kategorii zaawansowanych jest klucz na stopę. Ze wszystkich pozycji, nawet w momencie, gdy jest presja na kolano. Przypominam, że techniką wyłączoną jest wszelkiego rodzaju dźwignie skrętne na kolano i stopę, czyli tak zwane skrętówki. Czyli przykładem wszelkiego rodzaju klucze. Hop. Czy stąd. Stąd. Czy hop.
Wszelkiego rodzaju klucze na stopy w kategorii zaawansowanych są dozwolone. Co jeśli chodzi o przykład slamów? W kategorii pro i w kategorii zaawansowanych slamy są dozwolone, ale tylko i wyłącznie w sytuacji zagrożenia poddaniem. Więc nie mogę sobie pozwolić na to, że załóżmy przeciwnik wskoczy mi do gardy i ja rzucam się z nim na matę i go rozbijam. Tylko i wyłącznie w momencie, gdy jest zapięta tak zwana technika kończąca, co jest dla mnie ostateczną obroną. Więc w każdym momencie, jeśli załóżmy Kuba wskoczy mi do latającej balachy, teraz mogę sobie pozwolić na jego rozbicie. Lecz jeśli Kuba wskoczy mi do latającej balachy, ja trzymam, wróci mi do gardy, teraz nie mogę go rozbić. I uczulam zdecydowanie na to, że wszelkie celowe slamy będą karane dyskwalifikacją natychmiastową zawodnika. Podobnie sytuacja ma się oczywiście z wpinaniem za plecy, tak? Jeśli załóżmy Kuba skoczy mi i zapnie mi duszenie, dopiero w tym momencie mogę rzucić ewentualnie się na plecy i próbować go slamować. Natomiast jeśli będę w takiej sytuacji, nie ma techniki kończącej i ja rzucę się na plecy z nim, w tym momencie zostanie to ukarane dyskwalifikacją. Według przepisów ADCC we wszystkich kategoriach zaawansowania są zabronione również celowe rzuty na głowę, gdy przeciwnik po sprowadzeniu danym ląduje na głowie. Bez różnicy, czy to jest suples, czy to jest double leg, czy jakiś inny rzut. Wszystkie akcje, gdzie przeciwnik celowo będzie rzucany na głowę, będą karane dyskwalifikacją. Pokażemy teraz kilka przykładów akcji, których nie można wykonywać. Teraz przedstawimy przykłady technik, które są zabronione w kategorii średnio zaawansowanych. Przypominam, że na najbliższych Mistrzostwach Polski ADCC na zasadach średnio zaawansowanych będą walczyły kobiety zaawansowane oraz masters zaawansowani. Jak wiadomo, skrętówki w kategorii średnio zaawansowanych są zabronione. Natomiast na ile mogę sobie pozwolić na przełożenie tak zwanej nogi, tak? Czyli do kontroli kolana.
Nogę mogę trzymać tu, mimo tego, że jest presja na kolano. Zakładamy, że zawodnicy będą wiedzieli, na ile ich stać. Nie mogę wykręcać pięty. Mogę założyć dźwignię prostą. W kategorii średnio zaawansowanych wyłączamy tak zwane zapinanie trójkąta. Presja na kolano jest wtedy zbyt duża. Nie każdy będzie wiedział, na ile może sobie pozwolić przy ucieczce. Więc wszelkiego rodzaju przekładanie nogi może być, ale tylko i wyłącznie nad udem. Nic z takich rzeczy tu nie jest dozwolone w kategorii średnio zaawansowanych. Gdy taka sytuacja w trakcie walki nastąpi, że zawodnik zacznie przekładać nogę do środka, sędzia ostrzeże zawodnika, ewentualnie zatrzyma walkę, aby wrócić do pozycji, która była chwilkę wcześniej. Jeśli zawodnik będzie kontynuował dalej akcję, mimo ostrzeżeń sędziego, zostanie zdyskwalifikowany. W kategorii średnio zaawansowanych są zabronione wszelkiego rodzaju klucze na stopę, ponieważ działają skrętnie na kolano i może nastąpić sytuacja, że nie każdy zawodnik będzie wiedział, jak się przed tym bronić. Dlatego czy stąd, czy stąd, po przewrotach, saltach, fikołkach, przejściach, w każdym momencie, gdy zawodnik zacznie ciągnąć klucz na stopę, sędzia da ostrzeżenie, że jest to technika niedozwolona. Jeśli będzie ona kontynuowana, zawodnik zostanie zdyskwalifikowany. Natomiast techniką dozwoloną w kategorii średnio zaawansowanych jest tak zwana dźwignia prosta na kolano, czyli inaczej balacha. Wszelkiego rodzaju balachy, czy tu, czy tu, czy przy przejściu gardy. Wszystkie te techniki są dozwolone. Przypominam, jeśli nie wywołujemy presji na piętę, czyli jeśli zawodnik ciągnie balachę, jest presja i będzie dodatkowo ciągnął za piętę, że będzie dźwignia skrętna na kolano, wtedy sędzia da ostrzeżenie, bo jest to technika w tym momencie niedozwolona. Przy balachach na kolano dozwolone jest przekładanie nogi pod pach, tak? Czyli tu.
Tak? Dlatego uczulam, żeby szczególnie przy wypracowywaniu, przy pracy nad balachą, po prostu nie wykręcać pięt. W kategorii średnio zaawansowanych są zabronione też wszelkiego rodzaju dźwignie uciskowe. Czyli jeśli wywołuję presję tutaj na kolano przez ucisk, czy to z tej pozycji, czy z tej pozycji, czy będzie to ucisk z tej pozycji na rękę, te wszystkie techniki są zabronione. Natomiast dozwolone są techniki rozporowe, czyli tak zwany banana split, czy ewentualnie po lockdownie technika rozciągania. Ta technika jest dozwolona. Tak samo jak dla przykładu dozwolony jest banana split. Techniki zabronione w kategorii początkujących. Co jest najważniejsze? W kategorii początkujących i w kategorii juniorów sędzia w każdym momencie ma prawo przerwać walkę. Jeśli uzna, że technika jest założona, jest niebezpieczeństwo urazu, bez żadnej pretensji, bez żadnej konsultacji sędzia ma prawo przerwać walkę i ogłosić werdykt. Oczywiście najważniejszą rzeczą jest w kategorii początkujących i juniorów bezpieczeństwo. Dlatego techniki, które są wyłączone, są wszelkiego rodzaju techniki niebezpieczne. Zacznijmy od dźwigni na nogę. Na ile mogę sobie pozwolić, dźwigniując nogi? Techniki, które są dozwolone w kategorii początkujących, jeśli chodzi o nogi, to jest tylko dźwignia prosta na staw skokowy. Nie musi być to tylko tak zwany taktarow, bo dźwignię prostą na staw skokowy mogę robić również przez gardę. Chociażby tu. Hop.
Na ile mogę przełożyć nogę w kategorii początkujących? W kategorii początkujących przełożenie nogi jest dozwolone tylko do kolca biodrowego, tak jak jest to w przepisach IBJJF. Tu mogę sobie pracować nad dźwignią prostą. Natomiast każde przełożenie nogi poza kolec biodrowy będzie skutkowało ostrzeżeniem przez sędziego. Jeśli zawodnik mimo ostrzeżeń nie wróci stopą na kolec biodrowy, wówczas zostanie zdyskwalifikowany. Wszelkiego rodzaju inne dźwignie na nogi, uciskówki, rozporówki, balachy, klucze, czy już nawet oczywiście skrętówki są zabronione. W kategorii początkujących są zabronione także wszelkiego rodzaju dźwignie na nadgarstki. Czy to będzie dźwignia uciskowa, czy będzie dźwignia skrętna, wszelkie te dźwignie są zabronione. Zabronione są także wszelkiego rodzaju duszenia od przodu, gdy jesteśmy na przeciwniku w dosiadzie. Tak zwany Ezekiel z kategorii dosiadu tu jest z pozycji dosiadu, przepraszam, jest niedozwolony w związku z tym, że powstaje duża presja na kręgosłup i dlatego jest on wyłączony z technik dla początkujących. Czy on będzie w tej pozycji, czy tym bardziej w tej pozycji, gdy jest duża presja na kręgosłup, czy wszelkiego rodzaju w ogóle skręcanie głowy w kategorii początkujących jest wyłączone i zabronione. Jeśli zawodnik mimo ostrzeżenia sędziego będzie kontynuował dalej technikę, zostanie natychmiastowo zdyskwalifikowany. W przypadku niejasności zapraszamy na naszą stronę internetową, na której znajdują się przepisy. Ewentualne pytania proszę kierować na maila mpadcc@gmail.com. Zapraszamy na zawody.